Dzień dobry moi drodzy. Piątek, dwudziestego wrzesień. No dzisiaj wypadałoby się przyjechać. Wczoraj już nie zdążyłem, ale dzisiaj mam nadzieję, że mi się uda. Jeszcze tutaj te linki muszę, kurczę, przełożyć. Tak jak widzicie, no tak to wszystko tutaj się na razie prezentuje, łącznie z tymi bagażnikami. Kierunki oczywiście sprawdzałem wczoraj. Nie wiem, czy pokazywałem, czy nie, ale wszystko działa w jak najlepszym porządku. Jeszcze tutaj dostałem taką informację od tego, od Rafała, we wiadomości prywatnej, że mam tutaj za małe żarówki. No i że te wtyczki, które tutaj ja zrobiłem, te wsówki, to tak naprawdę tutaj było to troszeczkę inaczej powinny być zamontowane. Teraz już wiem, bo on mi tam wysłał taki film. Zapytam się go, jak nie będzie miał nic przeciwko, to wam wrzucę do tego materiału i zobaczycie sobie, jak to powinno być. Zresztą zobaczcie, o co, o czym ja teraz tutaj mówię, jeśli chodzi o te kierunki.
Cześć Mateusz. Oryginalnie w tych kierunkowskazach mocowanie kabla odbywa się poprzez naciśnięcie tego i tutaj wsuwasz sobie końcówkę kabla, puszczasz i on się zaciska. Żadnych tam końcówek się nie montuje. Po to są właśnie te blaszki, że sobie właśnie naciskasz, wsuwasz tu kabel, końcówkę kabla zarobiona, naj, najlepiej pod, podlutowana i puszczasz i ona się zaciska tu. Plus i minus tak samo. Przód i tył tak samo. Do tego widziałem, że masz jakieś malutkie żarówki. Powinny być takie większe bańki.
Także tak to wygląda, moi drodzy, z tymi kierunkami. Tam po prostu powinno być taka, takie oczko założone i ta po prostu sprężynka to, to przyciska. Dzisiaj chciałbym zrobić tak. Chciałbym ustawić zapłon na te trzy milimetry przed tym górnym punktem. Także ściągam pokrywę i widzimy się, jak już będę miał tutaj wszystko uszykowane z czujnikiem. Ważniejsza rzecz, pisaliście mi w komentarzach, że przez to, że mi wyrzuca tutaj ten olej przez ten korek, to może właśnie być problem tutaj właśnie z komorą tam spalania, że gdzieś może dostawać się mieszanka tak tutaj do, do, do skrzyni i przez to może mi tutaj wyrzuca olej. Albo też miałem tutaj informację, że może mam po prostu tego oleju za dużo, tak? Także podstawiłem tutaj pudełko, odkręciłem tą śrubę i zrobimy tak najwyżej, że jak będzie przestanie już ten olej tutaj wyciekać, to, to po prostu zakręcę tą śrubę, ale no nie chce mi się wierzyć, żeby tego oleju po prostu było za dużo. Tak, i moi drodzy, zabieramy się za ten zapłon. No widzicie, jak to tutaj wygląda, już jest fajnie sucho, jedyne jakie zabrudzenie, no to od tego łańcucha.
Ale no, no to tak, to tak musi być, tak? Już też myślałem, ale to nie wiem, albo mi się uda gdzieś załatwić, bo są przykładowo takie, jakby to powiedzieć, takie, takie, kurczę, no jak to się nazywa? Że jak się nieraz rozleje przykładowo pod jakimiś maszynami przemysłowymi, to się rozkłada takie jakby z papieru i to tak fajnie chłonie jakikolwiek wyciek, tak? I tak myślałem, żeby właśnie sobie tutaj takie coś założyć i tutaj wcisnąć pod ten rowek na dół i tutaj sobie takie coś założyć z tego materiału, że w razie W jakby tutaj z tego łańcucha chlapało, to nie jest uwalona ta pokrywa, tylko po prostu ten materiał to wpije. Korek mam wyciągnięty, a tu musiałem to odsłonić, żeby widzieć tutaj do ustawiania zapłonu, jak mi się tutaj ta lampka zapali. Tak, moi drodzy, zabieramy się za ponowne ustawienie tego zapłonu. Od tego czasu, jak tutaj ustawiłem ten zapłon, nie miałem tutaj żadnych problemów. Wszystko działało jak należy. Ingerencja będzie z tego względu, bo po prostu będę teraz przestawiał z dwóch i pół milimetra na trzy milimetry i dlatego po prostu też chcę to uwiecznić. I tak, moi drodzy, mam tutaj ten przyrząd. Ten czujnik akurat mam z pracy, także będę musiał go zwrócić i zaraz tutaj zamontujemy ten czujnik, co dostałem od Rafała, i zabieramy się tutaj za ustawianie zapłonu. I tak, czujniczek od Rafała mam już tutaj ładnie za, zainstalowany, wszystko pasuje. Jak ja to tutaj zrobiłem, wam pokażę. I tak, przyspawałem sobie tutaj na końcu taką małą śrubkę tigiem z takim gwintem, jaki tutaj jest, nie wiem, to jest, to jest trójka chyba. I tutaj po prostu włożyłem to we, we wkrętarkę i żeby zrobić taki ostry dziubek do szlifierki i w ten sposób sobie zrobiłem taki stożek. Teraz to tutaj po prostu przykręcam. Tą tutaj końcówkę sobie zostawię, bo można to po prostu przełożyć i, i wtedy ustawiać sobie tam coś, nie wiem, w tokarce czy na frezarce i można, nadal będzie można tego czujnika używać. A tutaj mam po prostu zwykłą tulejkę z sześciokątem, gwint i tutaj kontruję to w odpowiednim miejscu, miejscu, żeby mieć tutaj zakres pracy czujnika odpowiedni. Teraz tak, moi drodzy, mam tu już ustawione na zegarze wyprzedzenie zapłonu trzy milimetry przed górnym punktem. I teraz tak, muszę tutaj troszeczkę się rozczytać. Ustawienie zapłonu. Następnym krokiem jest ustawienie punktu zapłonu. Tutaj przydatny jest czujnik do ustawienia zapłonu, serwisowy albo zegarowy, ewentualnie suwmiarka. To już mamy. Moduł jest wyposażony w lampkę L E D, która ułatwia ustawienie zapłonu. Obracając wałem korbowym odnajdujemy górny punkt, kręcimy powoli wałem w lewo, stro-, w lewą stronę, śledzimy uważnie obroty wskazówki, która powinna wykonać tyle okrążeń, ile ma wynosić wyprzedzenie zapłonu. dwa i pół milimetra dla E T Z sto pięćdziesiąt i dwa i pół do trzech milimetrów dla E T Z dwieście pięćdziesiąt. Także ja ustawiam trzy milimetry.
Włączamy zapłon, przesuwamy płytkę z czujnikiem w lewo lub w prawo, aż L E D zacznie świecić. Gdy L E D się zaświeci, poruszamy płytkę delikatnie w lewo, aż dioda zgaśnie. Aha, rozumiem wszystko. Czyli muszę teraz tutaj popuścić. Teraz nie dam rady tutaj wam tego pokazać, bo mam telefon dzisiaj, a nie kamerę. Także będę postępował tutaj zgodnie z instrukcją, którą oczywiście dostałem od ustawiania zapłonu tutaj od pana Jarząbka, z którego zapłonu zresztą naprawdę jestem zadowolony i polecam. I tak, moi drodzy, mam to ustawione trzy milimetry przed górnym punktem. Kontroleczka mi się zapaliła. Delikatnie zrobiłem w lewo, zgasła, przykręcamy i zapłon jest ustawiony. Trochę oleju za dużo było w skrzyni. I witam ponownie, moi drodzy. No, trochę mam dziwny głos, bo mam trochę zawalone zatoki i też za dużo nie, nie jeżdżę teraz M Z-ą, żeby się całkiem nie załatwić. Ale tak, udało mi się zamontować kierunki. Zaraz wam pokażę, jak one fajnie teraz no, wyglądają. No naprawdę, jest niebo a ziemia. Mam już tutaj zamontowane te bagażniki boczne, które wam ostatnio pokazywałem. No i przestawiłem zapłon, tak jak mi Rafał radził. On co prawda mówi, że ustawia na dwa dziewięć, ja ustawiłem trzy milimetry względem tutaj tego czujnika zegarowego i wtedy tą płytką tutaj na stojanie przekręcamy, aż zapali się ta dioda i delikatnie cofamy, aż dioda zgaśnie, przykręcamy i zapłon jest ustawiony. Niestety nie pokazałem wam dokładnie, dokładnie do końca wszystkiego, jak to robię, no bo nagrywałem to telefonem, nie miałem kamery, ale wszystko zrobiłem i no i elegancko tutaj to wszystko działa. Tutaj mam dorobiony taki ten wspornik do wydechu, kierunki ładnie zamontowane. Także no, no elegancko. No, jestem w trakcie tutaj naprawy tej półki. Tu zamontowałem ładnie ten na klucze, żeby mi tej półki tutaj nie rysowały. Żeby te klucze mi tutaj tej półki nie rysowały. O, zeszlifowałem tutaj ostatnio to, bo to też miałem wszystko zamalowane. Także pomału, pomału ją do, udoskonalam do, do takiego stanu, jaki bym chciał. Troszeczkę z niej faktycznie spuściłem tego oleju, bo było troszeczkę za dużo. Tak jak widzieliście w tym materiale e, chwilę prędzej. I tak poza tym co? No, naprawiam tą półkę, potem wam też pokażę, jak mi się to udało naprawić i wleci tutaj na pewno e, ta oryginalna półka. Tak żeby tutaj już nie przedłużać, nie przedłużać. Odpalę ją, zobaczycie, jak ona teraz się fajnie wkręca na obroty. A ja będę yy, wracał do domu. Także zobaczcie, jak kierunki ładnie palą teraz.
Te od Rafała. Rafał na pewno będzie oglądał, także jeszcze raz mu naprawdę dziękuję za takie fajne prezenty. Jeszcze by mi się przydał jakiś fajny, oryginalny wydech. To już w ogóle by było super. I światełka, wszystko działa oczywiście w jak najlepszym porządku, a teraz wam pokażę, jak M Z się fajnie wkręca. Trochę już przejechałem, także ona zimna nie jest. Widzicie? Jak szatan. I naprawdę podczas jazdy to czuć. Czuć to, że jest naprawdę, że jest naprawdę różnica. Ona chce aż... Przedtem też fajnie chciała, ale teraz to jak szatan. I tym miłym akcentem się będę z wami żegnał. Także moi drodzy, ja wam dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!